Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj w nocy, wyobraźcie sobie, po raz pierwszy ugryzł mnie komar. W nocy, w lewą stopę, ponad kostką. To zwiastuje nadejście lata. Chociaż jeszcze na dobrą sprawę wiosny nie ma. Słuchajcie, odwalmy się dzisiaj od polityki i zaśpiewajmy sobie piosenkę, którą napisałem 20 lat temu, z hakiem pewnie. Przyśpiewki o komarze. Niech nam będzie fajnie, miło, wesoło i poniedziałkowo. I buzi, i gramy.
Leci sobie komar poprzez góry, lasy, jak szalony leci, być może na wczasy. Leci komar, leci poprzez pola, łąki, przodem puszcza pszczółki, tyłem puszcza bąki. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w łeb komara. Bzyka sobie komar, taką ma naturę. Gdy zasłonisz nogi, on ci bzyknie górę. Gdy znów górę zatkasz, na wszelki wypadek, komar cię znienacka bzyknie prosto w zadek. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w łeb komara. Leci sobie komar, niczym błyskawica, wściekły i dożarty, pewnie to samica. Biorąc cię w obroty, zamienia się w pompkę. Sprawnie się i ciągnie poprzez ustną trąbkę. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w łeb komara. Chemia nie pomoże na komara szpony. On ma chemię w dupie, jest uodporniony. Niszcz owada sprytem z rana do wieczora, pijąc krew z wódeczką, będzie miał kacora. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w W łeb komara. Bzyka co popadnie, na tym tle ma hopla. Tu kobitkę z Fiata, tam faceta z Opla i na koniec puenta, z której nam wynika, komar to ma dobrze, ten to se pobzyka. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w łeb komara. I razem. To dla państwa dzisiaj w darze te przyśpiewki o komarze. Dana, dana, bara, bara, lejmy w łeb komara.
A gdyby tak ktoś z Państwa dzisiaj skusił się na patronat, będzie mi bardzo miło, będę zobowiązany, tak jak jestem zobowiązany wszystkim Państwu, którzy już w nim uczestniczą. Dziękuję serdecznie, polecam się łaskawej pamięci kochanych Państwa i do zobaczenia do jutra.